Siemanko, z tej strony Krupniczek i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak, jak zrobimy questa na cztery siedem Legenda o Wilkach z Werbin. Więc zaczynajmy. Musimy iść najpierw do Werbin. Tepnie nas... Tutaj się tepniemy do Werbin. Quest nam zleca yy, grabarz. Nie grabarz, tylko no Hok Herfog. Herfog. On jest tutaj niedaleko. Trzeba zejść na dół. U niego można sprzedawać skóry i różne inne. Tutaj, oj, tutaj jest graba. Garbarz. O, garbarz, nie grabarz, sorry. Yy. Do zobaczenia. Rozpoczęto questa. Porozmawiam z Roselią o wilkach werbińskich. Więc musimy iść do Rosalii. Rosalia każdy wie chyba, gdzie jest, że jest Werbin. Tutaj na prawo. I czemu musimy z nią porozmawiać? Witaj Rosalio, Herfog, coś tam, czy ja usłyszę? Dlaczego cokolwiek mówić do rany naszej ziemi? Pomysł powiada. Hmm, patrzę na ciebie młodzieńczy, widzę, że masz propozycję. Słuchaj uważnie, bo historia prawdziwa i smutna zarazem. Zamienia się w słuch. A więc zaczynamy. Wolen Orin. To było bardzo lekkomyślne. Kiedy się to wydarzyło? Dobrze. I dowiedz się o kanale zaraceńców od Hegif. Yy, tutaj jak dobrze porozmawiałem, to dostamy punktu honoru. Dla Paladyna punkty honoru są bardzo ważne. Ja mam jedyne pięćset trzydzieści cztery tych punktów honorów, a w P V P nie biorę w ogóle walk, ani jednej. Yy, sześć, sześć. Ja otrzymano dziesięć punktów honoru. I musimy pozabijać wilcze prawo, wilcza więź i inne. To są z ekspowiska na cztery zero. Tam jest wilcza jagoda i wilcza paszcza. Chyba każdy wie, gdzie to jest dobrze. Ale pokażę wam. Więc idziemy.
Trochę mi się komputer ścina, ale... I tutaj góry zrębowe. Yy, tutaj jest w miarę dużo respów. Yy, Karmazyna. Tutaj, gdzie wchodzimy właśnie, to jest teren Karmazyna. I mówię wam, można, jak ktoś szuka herosów, to naprawdę tutaj jest dobrze go poszukać, bo yy, Karmazyn jest takim sobie słabym herosem, ale takim jak Mroczny Patryk. Bo na większych levelach herosi nie są tak już słabi, trzeba ich bić grupowo, chyba że już naprawdę masz same legendy. A więc my idziemy sobie yy, na te wilki. I tutaj zaraz skręcimy w prawo, o ile dobrze pamiętam. W prawo i tam będziemy chodzić przez kaniony. Kanion Straceńców. Udajemy się do niego. No i quest jest dobry, bo dostajemy około sto dwadzieścia k doświadczenia. Yy, widziałem, że pięćdziesiąt punktów honorów, ale nie jestem przekonany, bo już dziesięć dostałem. To nie wiem jak dalej. Widzę, że ten trzy osiem mag to nam może coś zrobić, pozabierać to po niektóre. Ale my nie zaatakujemy. O, widzę tutaj już. To są właśnie ta, te wszystkie tutaj, oko wilka. To są te mobki, musimy je porozwalać. Yy, to ekspres, mówię właśnie, do czterdziestego levela. Ale tam dalej jak się przejdzie yy, pieczarę drugą, pierwszą bodajże, idziemy tak na dole. I jeśli tam idziemy, to bazylisk, bazyliszki. Fajny exp. Yy, bardzo polecam. Po czterdziestym piątym hajs nawet dostaniemy. Więc naprawdę opłaca się. Tutaj musimy poubijać wszystko. Aha, dobra. Mm. O, tutaj warto bić każdego, bo ich jest strasznie dużo. Naprawdę. Yy, na tych mapkach, więc opłaca się nam iść na dół. Yy, w tym questie są potrzebne do zabicia dwie elity. Wilcza paszcza i wilcza jagoda. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Yy, sorry za myszkę, ale mam jakąś, nie wiem, jakoś słabo, strasznie jest strasznie głośna. Mnie też to denerwuje, więc naprawdę wybaczcie mi. Yy, jeśli będzie pozytywne odpowiedzi na tego filmika, to będę nagrywał dalej. Nie wiem, co będzie się działo. <clears throat> Tutaj już stoją właśnie, tutaj się respi y, jedna z tych elit. Dobra. Tutaj jedna będzie i widzicie tutaj, gdzie stoi, to będzie druga. Y, tutaj, gdzie stoi, to będzie mag, a tam u góry to będzie wojownik. Y, będziemy jeszcze musieli ubić taką jedną postać. O, z-, dostaniemy potem jeszcze z niej y, pierścień. To jest pierścień, żeby nie... Wolferna Orina. Wolferin Overin. No śmieszna nazwa, pewnie źle też powiedziałem, ale mm, będziemy musieli go ubić. Zobaczmy, ile nam jeszcze zostało tego. No, jeszcze dużo. Dobrze, no tak, takie questy z ubijaniem to przychodzić rano, a jest godzina dwudziesta trzydzieści. To dużo ludzi jest, dużo X P, więc ciężko jest poubijać, ale no. Musimy teraz zejść na dół. Pokażę wam tego expa z wa-, o, zrespiła się elita, ale ja pewnie nie zdążę. O, dobrze. Nie, nie zdążyłem. Dobra, przynajmniej będę wiedział, kiedy jest zrespiona wilcza jagoda. To ten mag. Yy, będę wiedział. Zobaczę jeszcze na woja. Tam. Kurczę, mam tak źle, bo mam ustawiony w tym samym yy, na przycisku E yy, Margomap i yy, szybką walkę. To mnie bardzo denerwuje, ale no bym musiał co chwilę zmieniać, a człowiek jest leniwym stworzeniem, więc nie chce mi się. Ja widzę, że to już wszystko powybijane. Wyjący wąwóz to jest y, red mapka. Na niej się respi jakiś heros, ale nie jestem pewien jaki, więc nie chcę was oszukać. Yy, ale nawet nie wiem, czy w ogóle się respi. I pokażę wam te bazyliszki. Bazyliszki się idzie prosto, bo musimy pójść na górę tylko i tam, jak ktoś chodzi na Tarmusa, to wie, wie gdzie jest Tarmus, bo to też jest droga na Tarmusa. Więc o, widzicie, tu są bazyliszki pięćdziesiąte w grupkach. One są bardzo proste i z nich lota się różne fajne itemki. Yy, Paladyn oczywiście na expa nie jest najlepszy, bo są lepsze postaci na expa niż ten taki sobie paladyn. Paladyn jest bardzo, bardzo fajną postacią, bo mi się bardzo podoba, bo yy, to jest taka puszka. Puszka, którą ciężko jest rozwalić, bo ma unik, ale uniku to ma tak sobie. Ma unik, ma mm, Blok i ma jeszcze parowanie. Parowanie to jest umiejętność, którą można się nauczyć. Tam jest w drodze siły. Ile musimy jeszcze pobijać? Jeszcze musimy trochę pobijać. No, wracając do tych postaci. Tropiciel. Tropiciel też jest fa- bardzo fajną postacią, bo... Bo Tropiciel to takie trochę połączenie maga i łowcy. Więc tak samo jak Paladyn na przykład jest połączeniem yy, maga i wojownika. To taki tropiciel, który stoi w pierwszej linii, bo w walce są trzy linie. Pierwsza linia to jest yy, właśnie tam stoi woj z paladynem i tancerz ostrzy. Druga linia to jest mag, sam mag tam stoi. I trzecia linia to najdalsza, żeby do niej podejść trzeba zrobić dwa kroki. To jest właśnie łowca i tropiciel. Tropiciel jest bardzo fajną postacią na dwójki. Pallad, y, łowca też jest nie najgorszą postacią, bo... O, co to jest? A, dobra. Sorry za to, ale nie wiem, coś mi się kliknęło. I tak, żeby was nie nudzić, ja to chyba yy, utnę ten filmik, bo to naprawdę jest nudne moim zdaniem, yy, żeby, żebyście oglądali ten filmik. Więc i tak dużo ludzi go przewinie, więc yy, ja ucinam po prostu. Dobra, to jak skończę, to do was, to wrócę. I siemanko, widzimy się już ponownie. Yy, ja już powybijałem wszystko, co miałem powybijać. I wracamy do Rosalii, żeby z nią porozmawiać o naszych postępach. I wróciłem w kanionie. Zrobię to. Dobrze, więc ruszam. I musimy po raz kolejny ruszać tam, gdzie skąd przyszliśmy. Musimy zabić Wolfen Orin. To jest taka elitka. Yy, Ona się znajduje też tam w kanionie Straceńców, tylko troszkę wyżej. Jak się przejdzie, to zobaczycie, więc yy, ja na razie idę tam, a żeby nie zajmować wam czasu, więc ucinam. Więc spotkamy się tam już przy kanionie Straceńców. Dobra, jesteśmy ponownie. Już jesteśmy w kanionie Straceńców i tutaj jest ten Wolfer Orin. Tutaj. Widzicie, musimy przejść to i pieczarą jeden wyjdziemy i dojdziemy do niego. Ten quest nie jest trudny, więc yy, nie wiem, więc yy, szybko go powinniście zrobić.
A ten, ten mobek, którego mam rozwalić, ten y, y, Wolferin Orin, mam go tylko jeden raz dodać, więc on ma, więc to nie jest wcale ciężkie, on ma level pięć trzy, o ile dobrze pamiętam, ale nie wiem. Y, więc wychodzimy tu, pieczarą P jeden, musimy wyjść na górę i tamtędy to już blisko. Do kanionu straceńców wychodzimy na samej górze, tak jakby widzicie, wchodziliśmy tędy, weszliśmy tu, a oj, sorry, a jesteśmy tu, więc musimy dojść tu i tu powinno być nasz mobek, więc lecimy jak najszybciej. Ojejku, i zawsze mam to, że atakuje mi, ale wiecie, przynajmniej to nie ma takich ciężkich mobków. I musimy poczekać, aż się zrespi ten nasz mobek, którego musimy dodać, więc y, ja na razie utnę, więc siemanko. Jesteśmy już z powrotem i widzicie, tutaj jest Wolfen Orin yy, i musimy go zdodać. Tutaj pokonałem swoje całe wilcze plemię, przyszła pora na ciebie, Wolferinie. Odpowiedź dzisiaj za rzeź Werbin. I tutaj będzie walka. I zdobywamy złoto. No i musimy wracać. Powiedz Rosali, że już po wszystkim. Więc wracamy jak najszybciej. Quest ogólnie nie jest długi, więc yy, szybko go zrobiłem. Wy pewnie sobie też tak szybko poradzicie jak ja. Yy, największy problem to tylko to chodzenie. Yy, w sumie w, jak już wybijemy wilcze plemię, to musimy się wrócić do Rosalii, ale w końcu to jest quest, za nic nie dostaniemy doświadczenia. Ja nabiłem sobie w miarę troszkę trzydzieści punktów, trzydzieści K O, może mnie dedną, to ja sobie szybko wrócę. I... Ja, nie zednali mnie. Bym sobie szybko wrócił przynajmniej do mojej... do Werbin. A tak to, to co zrobię? Muszę wrócić się. Ale wracając do questa, więc to jest mój pierwszy filmik. Jeśli wam się podoba, to subskrybujcie, nie wiem, piszcie w komentarzach, ja czytam, będę to po, po wiecie, będę sobie pomagał tymi komentarzami waszymi, tylko żeby były obiektywne, a nie tam, tak jak widziałem na niektórych filmikach. O matko, co to za gimbus, znaczy nie na moich, tylko na innych. Każdy youtuber musi się z tym, znaczy nie mówię, że jestem jeszcze youtuberem, tylko mówię, że każdy musi się z takimi rzeczami zmierzyć.
Więc mm, jeśli jakieś poprawki, coś innego w questach się zmieni, no to powiedzcie, naprawdę ja to pozmieniam. Yy, I wracając, yy, musimy wrócić do Rozalii, ale Karmazyn to strasznie dla mnie jest dziwne, na przykład jak niektórzy biją herosów i biją sami. Moim zdaniem jest to trochę nieopłacalne, bo yy, może jak ktoś naprawdę chce sobie poubijać herosów sam, no to niech sobie bije, ale zawsze wiecie, w grupie jest większy lot, większe jest yy, prawdopodobieństwo na lepsze, na hera, na legi. A takie unikaty to wiecie ile są warte, trzy. Więc ja ostatnio dużo szukałem Patryka, mrocznego Patryka. Yy, to jest heros specyficzny, bo yy, jest, on się respi w, przy mapkach takich w miarę uczęszczanych, przy tak zniszczone opactwo. Sobie można wyjść i taki cztery pięć już go spokojnie rozwala. Więc widzicie, mm, y, ciężko jest, y, ma, nie wiem czy ciężko, może tak y, jest, jest y, do ubicia, do znalezienia trudnej, ale wiecie co? Ja wam bardzo pokażę y, pewną stronę, ale to już w następnym odcinku pokażę wam kolejne strony, subskrybujcie naprawdę, bo y, na początku mi się to przyda. Y, I im więcej łapek w górę, pokażę wam, jak zdobyć darmowe eseły, więc naprawdę opłaca się. A my już się zbliżamy do końca naszego questa. Wracamy do Rozalii. Mówimy, że, i, że zabiliśmy tego Wolverina. I więc lecimy szybciutko. Mm, tutaj na klanie strasznie dużo piszą. Więc y, wy to nie będziecie widzieć, bo ja to zamarzę. I dobrze. I wracamy. I zabiłem plemię. Tutaj dostajemy za twoją hojność do interesu. Plemię. Tak, dobrze. I widzicie, co dostanę. Dostajemy z pięćdziesiąt punktów honoru, nowy item na czterdziesty siódmy. Yy, pierścień Wolverina Orina. Cios krytyczny plus jeden, siła krytyka mag- magicznego plus pięć, siła krytyka fizycznego plus pięć, życie dwieście czterdzieści sześć i wszystkie cechy plus dwadzieścia. Yy, jest lepszy od mojego pierścienia stoloków, ale naprawdę ja nie mam tak dużo, nie wydaję tak dużo na, Yy, itemy ja sobie ustaliłem, że od sześćdziesiątego będę ustalał, będę sobie kupował dobre itemy. Teraz tak tylko kupuję, więc mm. Jeśli Ci się podobało, jeśli naprawdę chciałbyś oglądać moje inne filmiki kolejne, na przykład yy, niedługo wstawię ze smoczymi łzami, to subskrybuj, no i łapkę w górę. Więc na dzisiaj dziękuję i siemanko.